Witam Was, kochane dziewczynki, kochani chłopcy, bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że święta spędziliście w bardzo miłej atmosferze, oczywiście w rodzinnym gronie, że Wasze brzuszki napełniły się do granic możliwości. E, ja tak samo spędziłam swoje święta. W tym roku, o dziwo e, i naprawdę bardzo wyjątkowo, wyjechaliśmy na święta. E, z racji tego, że był to dla nas, e, ten rok ogólnie dla nas dość nietypowy, pełen e, niespodzianek i zawirowań. I z racji tego moja mama postanowiła, że skoro zawsze siedzimy w domu i zawsze te święta wyglądają tak samo, e, czyli pełno stresu, pełno przygotowań, później siedzenie w domu, to moja mama stwierdziła, że w tym roku e, może być inaczej. E, I, e, I co? I tyle, tyle na temat świąt. Mam nadzieję, że wszystko u Was super. E, dziękuję za wszystkie e, komentarze i za wszystkie wiadomości, pytania, kiedy wrócę, kiedy wrócę, kiedy wrócę. Tylko też musicie zrozumieć, że ja teraz mam taki gorący okres na uczelni, muszę pisać pracę i naprawdę y, nie mam możliwości cze- kręcenia filmików częściej niż raz w tygodniu bądź raz na dwa tygodnie i taką y, częstotliwość mogę Wam obiecać. Niestety póki co y, to jest maksimum tego, co mogę y, Wam od siebie dać i mam nadzieję, że, że no przez najbliższy okres jakoś będziecie cierpliwi i jakoś um, się do tego dopasujecie. A dzisiaj, um, dzisiaj mam dla Was filmik o tym, jak robię swój codzienny makijaż, jak ten mój makijaż wygląda, krok po kroku i może już zacznę, bo wiecie, że moje makijaże to zawsze jest więcej gadania niż malowanie. Później ja Wam mówię, że mój maki- dzienny makijaż zajmuje pięć osiem minut, a później jest filmik półgodzinny, ale podejrzewam, że też dzisiaj tak będzie. Wiecie, że ja muszę się wygadać, musi mi ciśnienie zejść i po prostu filmik jak każdy inny. Na początku powiem Wam, jak przygotowałam swoją twarz. Na całą twarz nałożyłam taki krem Pharmaceris Hydro Rosalgin, multikojący krem do cery tłustej z S P F piętnaście. Ja już tutaj tego kremu prawie nic nie mam, myślę, że... No i oczywiście w każdym filmiku musi coś spać, to też, też naprawdę się nie macie co przejmować. Ja też już z tym wyluzowałam, także jest ok. W każdym razie jest to krem y, taki nawilżający, właśnie multikojący do cery tłustej. Moim zdaniem to nie jest nic, y, o czym warto by rozmawiać, bo ani to nie jest krem matujący, ani to nie jest krem nawilżający. Jest to taki sobie o krem, taki zwykły krem. Ja byłam ciekawa, jak on zadziałał, był też w promocji, więc kosztował mnie jakieś dwadzieścia sześć czy dwadzieścia pięć złotych. Byłam ciekawa, ciekawość swoją zaspokoiłam, ale na pewno nie jest to krem, do którego wrócę, więc nie uważam, że coś jeszcze na jego temat trzeba mówić. Na pewno będę o nim więcej, e, więcej powiem Wam, jak skończę opakowanie i będzie w projekcie Denko. Pod oczy, jak, jak zwykle, zastosowałam krem z A A Eco. Niestety jego tutaj już nic nie macie, wydłubałam ostatnie, e, ostatnie dosłownie krople kremu e, z opakowania. E, ten krem był bardzo wydajny, byłam z niego zadowolona, ale więcej oczywiście również w projekcie Denko. E, I na całą twarz oraz pod oczy nałożyłam jak codziennie, krem z filtrem Neutrogena Ultra Sheer i to jest do skóry mieszanej i tłustej. On się bardzo szybko wchłania, już mówiłam Wam setki razy, i oczywiście jest S P F pięćdziesiąt pięć. Tak mam przygotowaną cerę, nic więcej nie mam oczywiście, będę Wam pokazywać wszystko krok po kroku. Tutaj muszę moje włoski trochę ujarzmić, jak widzicie, włosy mam strasznie długie, znaczy pewnie dla większości z Was to są krótkie włosy, a dla mnie są strasznie długie i mam już ich dosyć, mam nadzieję, że je zetnę, jak moja pani wróci już po macierzyńskim, mam nadzieję, że je zepnę i będę po prostu miała święty, święty spokój z nimi. Ja jestem fanką krótkich włosów, wiem, że zdania na temat moich włosów są podzielone, ale ja siebie w takiej fryzurze nie widzę i w ogóle nie mam włosów, typu włosów do tego, żeby właśnie takie włosy mieć, więc jest masakra. W każdym razie, od czego zaczynamy? Makijaż codziennie zaczynam oczywiście od nałożenia korektora z MAC Pro Longwear Concealer. Na dole będziecie, e, będziecie miały link do filmiku, w którym e, mówiłam o tym korektorze, robiłam jego porównanie, z, w, w, porównywałam ten korektor do innych korektorów i wszystko będziecie miały na dole. Oczywiście mój jest w odcieniu najjaśniejszym, myślę, że raczej to nie jest, nie jest nic dziwnego. E, mam, mam korektor N W piętnaście. Trzeba go trochę wstrząsnąć, on jest naprawdę do, dość gęstym korektorem. E, I tak jak Wam pokazywałam w tym filmiku, robię teraz dokładnie tak samo. No, no niestety pompki nie zablokowałam i wypadło, wyleciało za dużo. W każdym razie moczę palec w tym korektorze. I oczywiście będę robiła dziwne miny, jak zwykle, więc to się naprawdę nie macie co przejmować. Ale myślę, że jeśli mnie oglądacie, jeżeli, jeżeli jesteście stałymi widzami, to tych, do tych moich dziwnych różnych min, jęków i obrzęków jesteście przyzwyczajeni. Także myślę, że że dacie radę. Pewnie, a co? Tak, jak widzicie, sine oczy i opuchnięte jak zwykle, także tutaj nowości nie ma, to tam u mnie wygląda codziennie. Yy, oczywiście, oczywiście yy, moja kamera przekłamuje yy, i bardzo w sumie mi to pasuje, bo yy, ona dodaje yy, takiej twarzy jasności, yy, świetlistości, yy, równego kolorytu, więc mi to pasuje, tylko za każdym razem Wam mówię, że ten obraz, który widzicie w kamerze, nawet oglądając H D, to nie jest ten obraz, który ja tutaj mam w lustrze, yy, więc yy, naprawdę jeżeli stwierdzicie, że ojejku, twoja cera jest super, to wcale, yy, wcale to nie musi oznaczać, że ona tak na żywo wygląda. Jest okej, ale wiecie, nie można wierzyć wszystko, w co się widzi. Nakładam drugą, cieniutką oczywiście, yy, cieniutką warstwę korektora pod oczy. Wszystko ładnie, delikatnie palcem wklepuję. Ja czasami nakładam trzecim, czasami czwartym, jak mi tam wyjdzie. W każdym razie zawsze korektor nakładam pod oczy bardzo delikatnie. Jest to bardzo, bardzo delikatna okolica. Tak teraz patrzę w lustro, czy mam jakieś pryszcze. Tutaj mam takie małe, <laughs> bo oczywiście No bo wiecie, ja tak zawsze mam z kremami Ziai, że mam taką love-hate relationship i czasami je kupuję, stwierdzam, że a może jak mnie wysypało po jednym, to może mi nie wysypie po drugim. No i tak zawsze je testuję, testuję i teraz wzięłam się za krem oliwkowy lekka formuła, który nie zawiera parafiny. Eee, czyli teoretycznie nie powinna mnie po nim wysypać, ale z racji tego, że ja na wszystkie kremy z Ziai reaguję tak samo, no to niestety już stwierdziłam, że mm, no podziękuję, podziękuję kremowi z Ziai i już na pewno nic więcej do twarzy, do twarzy się nie, nie zdecyduję. Jak widzicie, niestety muszę nadmiar korektora zetrzeć, no ale tak to właśnie jest z tą pompką. Widzicie, moja grzywka szaleje, po prostu moje włosy są nieokiełznane, nic się z nim nie da zrobić, ale to nie filmik o włosach. Jak widzicie, tutaj mam trochę takich czerwonych, yy, czerwonych jeszcze miejsc, ale ja ich nigdy, ja ich nigdy nie tuszuję, ponieważ teraz nałożę puder. Tylko najpierw muszę go <laughs> znaleźć i wyciągnąć z kosmetyczki może. E, nałożę puder na całą twarz, a zanim to zrobię, to oczywiście tak samo jak na filmiku e, wcześniejszym przypudruję e, okolice pod oczami e, i nad oczami pudrem z Bobbi Brown, który był dołączony do tego korektora, którego niestety nie używam, bo nie uważam, że jest dobry. I tutaj lekko przypudrow- przypudrowujemy i dzięki temu mój korektor będzie się trzymał naprawdę do, do samego wieczora, która jest godzina ósma czterdzieści sześć. No a ósma czterdzieści sześć będę wracać do domu wieczorem i ten korektor będzie w takim samym niezmienionym stanie tkwił na mojej twarzy. Teraz całą twarz przypudrowuję pudrem z M A C o nazwie Studio Fix w odcieniu N C piętnaście. On ma takie zabarwienie lekko, lekko żółte, niestety dla mnie jest ciupkę za ciemny, ale jak zobaczycie, naprawdę wszystko, wszystko fajnie tutaj się wtopi w cerę. Ja nadmiar pudru oczywiście otrzepuję i teraz od samej Od samego czoła zaczynam ten puder takimi e, kolistymi ruchami e, rozprowadzać. E, on dla mnie e, ma dość, dość fajne krycie, naprawdę, mm, zresztą jak zaraz same zobaczycie, e, te obszary, które są czerwone, będą lekko zakryte, także mi to w zupełności wystarcza. Ja teraz podkładu nie używam, także to jaki efekt daje, to musi mi wystarczyć. To jeszcze na szyję, z racji tego, że jest lekko ciemny, nakładam go jeszcze na szyję. A jak widzicie, nakładam go resztką pędzelka z, z Elfa. Taką dupka gdzieś się zgubiła, ale to przecież jest nieważne. Teraz oczywiście normalnie wzięłabym się za podkreślenie brwi. Jak widzicie, dzisiaj mam rzęsy i brwi, co oznacza, że niedawno musiałam być na hennie. Będąc w Kołobrzegu, wybrałam się do spa.
A że jedyną e, rozsądną, e, że tak powiem, ceną za jakikolwiek zabieg była henna brwi i rzęs. Więc yy, no poszłam na hennę brwi i rzęs, było naprawdę bardzo fajnie, jak widzicie, by pani yy, pięknie się, naprawdę genialnie się spisała, brwi yy, podkreśliła henną brązową, a rzęsy oczywiście czarną. Yy, i jest to już trochę wypłukany efekt, ponieważ ja przez całe cztery dni siedziałam yy, praktycznie po półtorej godziny dziennie w basenie, więc też już ten efekt trochę się wypłukał, ale pokazuję, więc normalnie tych brwi już bym nie podkreślała, bo uważam, że one już dobrze wyglądają, ale pokażę Wam, jak to robię krok po kroku, jak zajdzie mi henna. Więc do brwi używam od kilku miesięcy, w sumie od grudnia, czy już będzie teraz piąty miesiąc, używam duo z Elfa. Ja mam w odcieniu Ash, który jest idealny dla blondynek. Dla brunetek jest kolor jeszcze yy, medium chyba i dark, albo dark i deep dark. Ja oczywiście kupuję to od użytkownika Boutique U K na Allegro, podam Wam link, to sobie zobaczycie. Najpierw nabieram yy, na taki pędzelek z Elfa, yy, z Elfa, z EcoTools oczywiście. Yy, najpierw nabieram ten wosk, jak widzicie, wosku już dość dużo zużyłam i wypełniam, o może teraz sobie popatrzę tutaj w lusterko moje, i wypełniam e, nim całe brwi. On ma tak dość, dość tłustą e, formułę, więc jeżeli ktoś ma z Was bardzo tłustą cerę, to może sobie ten krok odpuścić e, i po prostu e, przejść prosto do, do wypełniania brwi e, dołączonym cieniem, ale ja lubię, e, ja lubię bardzo ten odcień, bardzo mi pasuje, gdyż jest to taki odcień brązowy, a jak zaraz same zobaczycie, ten cień jest w odcieniu takim bardziej szarym, pomimo że tutaj wygląda na brązowy, ale jest to odcień bardziej szary i ładnie te brwi fajne mają kolor, bo one tutaj ani nie są zbyt brązowe, ani nie są zbyt szare. Także tylko lekko je tutaj wypełniam. Ja nie mam zbyt gęstych brwi, więc zawsze można się wspomóc właśnie takim oto, takim oto cieniem. Tak. Nie są może to idealnie równe brwi, ale moje brwi... Yy... <laughs> No, cieszmy się, że one w ogóle są, bo kiedyś ich prawie w ogóle nie było i ja już teraz naprawdę nie narzekam, bo to już jest super. Brwi mamy podkreślone, co oznacza, że czas na y, kulminacyjny punkt programu, czyli nasze oczy. Y, od kilku filmików y, pytacie się przez cały czas, y, mam dosłownie dziesiątki komentarzy, co tak pięknie wygląda na moich oczach. I nie zdziwię Was, bo już wiele razy Wam pisałam, że jest to cień z My Secret w odcieniu sto trzy o wykończeniu perłowym. Jest to piękny kolor, tutaj wygląda na taki srebrno-złoto-brązowy. On y, zbytniego koloru nie nadaje, ale bardzo ładnie się mieni i bardzo ładnie tą powiekę ożywia. Ja nakładam to pędzelkiem teoretycznie do rozcierania, ale to raczej nie jest ważne, jest to M A C dwieście siedemnaście, nadmiar, nadmiar szczepuję i aplikuję tutaj na całą powiekę, ym, włącznie z, z załamaniem. Aczkolwiek po dług brwiowy już nie podchodzę, bo co za dużo to niezdrowo. Na drugim oku robię dokładnie to samo.
I jak widzicie, e, nawet jeżeli oczy są zmęczone, to ten cień je bardzo, bardzo ładnie rozświetla. E, I teraz jest to już opcjonalnie, bo ja też to nie zawsze to robię, bo też nie zawsze o tym pamiętam. W każdym razie, jeżeli chcę sobie trochę przyciemnić załamanie, to używam em, drugiego cienia o takim szarym, szarym, szarym kolorze. E, jest to cień z paletki Sleek Au Naturel. E, I teraz ja tutaj lekko, e, lekko maczam, że tak powiem, w tym produkcie, ale dosłownie leciutko, leciutko podkreślam tylko załamanie, bo wiecie, że przy mojej bardzo jasnej karnacji to naprawdę e, nie mogę, e, nie mogę szaleć z takimi kolorami, bo zaraz oko wygląda na ciężkie, a ja zawsze staram się, żeby mój makijaż był świetlisty, naturalny e, i żeby to wszystko nie było takie zbyt przytłoczone. I teraz kolejna sprawa, którą bardzo często się pytacie, czego używam pod łuk brwiowy, w kącik oczu i czego używam na policzki. Używam jednego produktu, bo mam tylko jeden produkt, który w każdej roli spisuje się genialnie. I jest to rozświetlacz z Dior, e, który kupiłam, który dostałam e, w czerwcu zeszłego roku. Używam tylko tej części, tych dwóch najjaśniejszych, ta jest w ogóle nieużywana i na pewno jak to mi się skończy, to tą po prostu odsprzedam. W każdym razie biorę ten najjaśniejszy kolor i aplikuję go w kącik oraz pod łuk brwiowy. To wszystko ładnie, wszystko ładnie łączę i pod drugi kącik robimy to samo. E, zaraz ten cień nadaje twarzy takiej świetlistości. Twarz jest taka bardziej ożywiona, wyspana. Może ja się w ogóle będę patrzeć w lusterko, bo później sobie jakieś kuku zrobię i będzie, będzie wstyd w internecie. E, ok, i teraz ym, na co dzień e, czasami używam eyelinera, czasami nie używam, ale jeżeli używam, to nie jest to kreska, jest to taka kreska prosta, e, niezbyt skomplikowana. Staram się, żeby ona była dość mało widoczna, tylko żeby zagęszczała tą linię rzęs i broń Boże jej nie wywijam, bo u mnie przy wywiniętym tak zwanym cat eye już naprawdę ten makijaż jest widoczny, ale to głównie dlatego, że ja mam bardzo delikatną urodę i po prostu nie mogę przesadzać. Do podkreślenia oczu uważam, że najlepszymi eyelinerami i naprawdę w, z ogromną gamą kolorystyczną są eyelinery z Sephory. Ja tutaj mam akurat w odcieniu Navy Black, odcień jest to numer dwanaście, który jest granatowy, a nie black, czyli czarny, jakby to nazwa wskazywała. I nadmiar z tego obszaru starłam za pomocą chusteczki, żeby to mi się nie podbijało na rzęsach, chociaż jak i tak zobaczycie, moje rzęsy są bardzo podkręcone z natury. I, i tak będę musiała te, te rzęsy później oczyszczać. W każdym razie tutaj patrzę się w lusterko i dosłownie miejsce po miejscu przeciągam. Tak właściwie opieram sobie ten eyeliner u nasady rzęs i tylko po prostu delikatnie przeciągam.
Od kącika zewnętrznego, od, właściwie od wewnętrznego do zewnętrznego. I teraz to, Wy tego nie jesteście w stanie dostrzec w kamerze, ale ten nadmiar, który mam tutaj na, na rzęsach, ja go po prostu zbieram. O, jak widzicie, jednak coś tutaj jest. Bo później, jak będę malować rzęsy, to te rzęsy byłyby sklejane, a to mi się nie podoba. Znowu e, nabieram e, odpowiednią ilość eyelinera, wycieram ten nadmiar e, w chusteczkę. No może napiszecie, że jest to marnotrawstwo produktu, tak faktycznie jest, ale wolę to robić tak, niż jak mam mieć całe ufajdolone oko naokoło e, i później będę się tylko denerwować, że mi nic nie wychodzi i... A o siódmej czy o szóstej rano nikomu tyle stresu nie jest potrzebne. Nakładam na drugie oko, tak samo opieram na nasadzie rzęs i tylko delikatnie po tej nasadzie rzęs przeciągam. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was lubi mocniejszy efekt, albo po prostu ma, nie ma takiej delikatnej urody, nie, ma ciemne włosy, ciemniejszą cerę, to oczywiście y, ta, kre-, ta kreska może być poprowadzona nieco wyżej i może być dużo bardziej wyraźna. Jaki efekt lubicie, y, taki możecie y, sobie zrobić. Oczywiście ja w to y, nie mogę ingerować i nawet, y, nawet nie chcę. Zbieram tak samo jak wcześniej, zbieram nadmiar tego eyelinera z rzęs i teraz będziemy, już więcej nic w kwestii oczu i makijażu oczu nie będę robić. Mm, jeszcze chcę Wam zademonstrować, jak na moich rzęsach sprawuje się maskara Clinique High Impact Mascara. Jeżeli oglądałyście mój filmik z zakupami z Londynu, to widziałyście, że to był darmowy dodatek do gazety Cosmopolitan w, w U K. I tak, tak ta szczoteczka się prezentuje, jest taka gęsta, z naturalnego, naturalnego, z po prostu normalnego włosia, nie jest silikonowa. I teraz pokażę Wam, jak ona się sprawuje. Jestem naprawdę zadowolona z tej maskary. Z tym, że taka innowacja, jaką wprowadziłam, no naprawdę szalona innowacja, jest taka, że ja najpierw maluję dolne rzęsy, następnie maluję górne, ponieważ jeśli zrobię to odwrotnie, w odwrotnej kolejności, czyli najpierw górne, a potem dolne, to malując dolne rzęsy i yy, robiąc tak oko, nazwijmy to do dołu, patrząc yy, tak, no tak jakbym chciała właśnie pomalować te, te rzęsy, to górne rzęsy mi się odbijają i to wszystko niefajnie wygląda. Dlatego robiąc dziwną minę i naciągając twarz, jak wszystkie, jak praktycznie zdecydowana większość kobiet na świecie, będę malować, będę malować rzęsy. Może sobie pomaluję przy lusterku, bo tak żebyście w ogóle coś widziały. Ok. Oczywiście pełne skupienie. Durna mina i pełne skupienie, czyli większość kobiet myślę, że zdecydowanie mnie rozumie.
Ok. I teraz będziemy malować górne, górne rzęsy. Szkoda, że nie mogę patrzeć się w kamerę i malować, wtedy byście jeszcze lepiej widziały. No ale niestety tak aż tak dobrej kamery nie mam, żebym mogła, żebym mogła to robić. W każdym razie myślę, że, że widzicie, jak ten tusz działa. Ja jestem z niego zadowolona, ale nie kupię go, bo jest oczywiście za drogi. I na moich rzęsach działa tak samo, dosłownie tak samo, jak maskara z Maybelline, którą ostatnio używałam, tą w takim granatowym opakowaniu. Jeżeli mnie oglądacie, to na pewno wiecie, o, o jaką maskarę mi chodzi. Teraz już mi się skończyła i ta Clinique jest to jedyna maskara, jaką, jaką mam, więc jej używam. Ale nie uważam, żeby była jakaś szalona. Szalona i Bóg wie jaka, taka, żeby było warto na nią wydać prawie sto złotych. I tuszuję drugie oko. Rachu ciachu. Zazwyczaj nakładam, nakładam jedną warstwę. Zrobię Wam jeszcze zbliżenie, żebyście mogły ujrzeć, jak to dokładnie wygląda. No myślę, że jest spoko. Szału nie ma, ale, ale myślę, że jest, myślę, że jest ok. W takim razie makijaż oczu możemy uznać za zakończony. Jak Wam mówiłam, oczywiście minęło dwadzieścia minut, a ja dopiero skończyłam makijaż oczu. Musicie mi uwierzyć, że na żywo, jeżeli nie gadam do siebie, albo gadam do siebie i robię to po prostu szybciej, dużo szybciej. E, jak za każdym razem w moim makijażu e, będę używać bronzera z The Body Shop. Jest to taki miodek, on tutaj miał taką e, strukturę miodku. Jeszcze trochę widać, chociaż widzicie, że nieładnie, nieładnie tym paluszkiem pokazywać. Chociaż widzicie, że tutaj już te kręgi od dna prześwitują, więc podejrzewam, że już niedługo to denko się ukaże. W każdym razie pędzelkiem z Sephory, tak jak zawsze, jest to pędzelek do pudru mineralnego w numerze czterdzieści pięć z taką nie za dużą średnicą. Ja tutaj bardzo delikatnie w tym produkcie to maczam. Maczam. No nie maczam, bo nie jest to konsystencja płynna, ale widzicie tak. No tak. Nadmiar strzepuję i dodatkowo jeszcze yy, otrzepuję o rękę, dlatego że nie chcę mieć tego produktu za dużo. Robię, robię fishy face i tutaj nakładam pod kości policzkowe i dodatkowo przejeżdżam, o może trochę się Wam podniosę. Tutaj też elegancko cały dekolt i szyję, żeby wszystko było w równomiernym kolorycie, o jednakowym kolorycie skóry. I ostatni krok, co robię? Wycieram ten pędzelek o rękę, a następnie nakładam ten sam rozświetlacz, który używałam do rozjaśnienia oczu, o, oczywiście tylko do dwa najjaśniejsze paski. Jak widzicie, tutaj już niestety denko dobiło, no ale <laughs> po dziesięciu, dziewięciu miesiącach używania to nie ma się co dziwić. Nadmiar strzepuję i tutaj aplikuję na kości policzkowe. Wiecie, że ja różu nie używam, a ten produkt używam właśnie w tym miejscu, gdzie powinnam używać róż. I tak to wszystko ładnie wygląda. Jeżeli jeszcze miałabym go użyć jako czwarty raz, to tutaj sobie lekko podkreślę łuk Kupidyna. Wtedy nasze usta będą wydawały się takie trochę bardziej pełne, niczym usta Angeliny Jolie. Teraz oczywiście, jak na co dzień, um, używam jakiejś ładnej, naturalnej pomadki, chociaż wiecie, że zdarza mi się, że wychodzę w czerwonych ustach, tylko wtedy makijaż oczu jest zupełnie inny, gdyż jest, miejsc, jest bardziej stonowany. E, Na usta używam sztyftu z Tisane, który już od razu Wam powiem, nie jest taki fajny jak pomadka, ale daje radę. A na to nakładam szminkę ym, z Maybelline w odcieniu dwieście dziesięć That's Mauve. Jest to szminka najbardziej ze wszystkich tych wszystkich, które mam, zbliżona do mojego naturalnego kolorytu ust. I daje bardzo ładny, naturalny efekt. O. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że mój bardzo szybki, dwudziestotrzyminutowy filmik Wam przypadł do gustu. Jeżeli tak, to jest mi bardzo miło. Jeżeli macie ochotę na jakieś inne makijaże, może takie bardziej wiosenne i szalone, może z żywymi ustami bądź żywymi oczami, to piszcie, ja postaram się sprostać Waszym wymaganiom, jak zawsze oczywiście. I zapraszam Was do następnego filmiku, w którym będę pokazywać Wam wszystkie moje produkty z marki M A C, po kolei opisywać i mówić, czy tak właściwie produkty M A C są godne uwagi, a jeśli tak, to na które warto zwrócić uwagę, a które jednak możemy sobie odpuścić. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!